Witam w kolejnym odcinku zagrajmy w The Legend of Korra.
Looks like someone knew I was coming. All right, let's do this.
Bring it on!
I've had enough of outsiders busting in and ruining my home.
No i dotarliśmy na biegun południowy, gdzie jest wieczna zima, a wszyscy chodzą w tych samych ciuchach, co w mieście, gdzie normalnie są pory roku razem z latem. W poprzednich poziomach to mi to wyglądało na lato. Piękna, słoneczna pogoda, brak deszczu, brak śniegu. No to miało sens, żeby tak sobie chodzić na krótkim rękawku, albo właściwie bez rękawków. A tutaj co? Odsłonięte ramiona i jak tutaj nie zamarznąć? Nosi niby te futro tak przy pasie, założyłaby lepiej u góry, byłoby jej cieplej. Pozostali przeciwnicy też te same ciuchy. Dosłownie te same uniformy. Zastanawiam się, czy one właśnie są przygotowane do zimna, czy do ciepła? Bo wydaje mi się, że w jednym byłoby za ciepło, a w jednym za zimno, więc... Dobra, kolejna moc.
Korra, this might be an opportunity to get your firebending back. Focus your anger. Use it to bring back your firebending.
I need to tap into the fire inside of me. And I got a lot of that.
Naszym zadaniem jest uzyskanie combo 40 ataków, co w sumie zależy głównie od szczęścia. Bo jeśli akurat nam się trafi taki finisher, że wtedy robimy te tu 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 naparzając X-a, no to wtedy bez problemu jedna kontra i już mamy to zrobione. Natomiast w przeciwnym razie to przeciwnicy nas atakują. Jeśli oberwiemy, to wtedy nam się combo przerywa i musimy od początku. O, tak jak teraz. Nie musimy się przejmować, że tam przeciwników zabraknie. Jak zabijemy wszystkich, to wtedy się odradzają. Tylko w tej sekcji jest taki pewien problem, że właśnie dosyć sporo atakują z dystansu. Nie używają żadnych ataków elektrycznych czy czegoś w tym rodzaju, ale jeśli atakują od tyłu, to czasem ciężko zauważyć. Tak jak jest zwykłe pyknięcie, taki pyk, co ledwo jest zauważalne. Przerywa nam combo i zaczynamy od początku. Proponuję tutaj używać żywiołu wody, zakładając, że nie gramy w New Game Plus i nie mamy pozostałych. Ziemia po prostu zadaje duże obrażenia, ale do kombosów się zupełnie nie nadaje. Jak przechodzimy grę ponownie i mamy wszystkie żywioły, to niestety i tak musimy się użerać z takimi właśnie sekcjami, że musimy robić uniki, żeby bossa pokonać, bo inaczej się nie da. Albo właśnie teraz musimy robić takie combo. Tego nie ominiemy. Tylko akurat przy ponownym przejściu to akurat użycie mocy powietrza jest znacznie użyteczne.
Back.
Ta zdolność jest zupełnym przeciwieństwem ataków ziemi. Atakujemy szybko, mamy mały obszar ataku, natomiast bardzo szybko się przesuwamy. Szybkie ataki właśnie doskonale się sprawdzają do tego, żeby właśnie narobić kontr, narobić jakichś szybkich uników, szybkich ataków. W sam raz przeciwko takim słabym przeciwnikom. Więc póki co podsumowując. Magia wody, kiedy przeciwnicy są daleko, magia ziemi na silnych przeciwników, jakieś mechy, minibossy, natomiast magia ognia się sprawdza przeciwko słabym przeciwnikom.
If that old man's in the spirit world, then I'm headed to the spirit portal. I can't afford to meditate in. I'm going to need all my bending.
Jako że wyjechaliśmy z miasta, dosyć ciężko będzie o takie różne wazy, skrzynki czy inne samochody, żeby odzyskać nasze zdrowie.
Really wish Mako and Bolin were here to help right now.
Zamiast tego mamy kamienie.
Another firebender would be nice, even if it is my ex-boyfriend.
Widzimy takie wielkie kamienne słupy, jak na przykład wcześniej. To możemy je zniszczyć i odzyskać sobie troszkę zdrowia. Na tym poziomie również można więcej zauważyć takich latających duszków. Wcześniej właśnie takie ułożone w linię, tak zgodnie z logiką z gier wideo, były właściwie wyłącznie w poziomach nagi. A tutaj możemy ich wykorzystywać do nawigacji. Jako że dobrze pomyśleli, że wiedzieli, że ten obszar nie jest taki wyróżniający się. Że niektóre tereny wyglądają z jednej strony tak samo, tam śnieg, tu śnieg, to nie jest miasto, nie można tam na przykład jakiś zakątek, jakiś budynek, czy jakieś inne dzikie pnącza. Dobrze zrobili, że akurat ustawili właśnie takie linie z duszków, żeby było wiadomo, że możemy tam iść. Gdzieś na samym początku wspominałem, że są skrzynki, które można zniszczyć wyłącznie używając żywiołu. To jest jedna z nich. Widzimy, że skrzynka jest niebieska, to ją bijemy żywiołem wodnym. Jeśli uderzymy ją czymś innym, to wtedy po prostu nie zadziała. I tyle. Im szybciej bijemy, tym mamy większą szansę na przedmiot wyższej rangi, ale no, to jest szansa. Jakby nie mogli tego zrobić tak, że skrzynka raz otwarta, potem zostaje otwarta i po prostu jest osiągnięcie za zdobycie wszystkich skrzynek, a nie, że trzeba jakieś losowe artefakty zbierać. O, tutaj jest taki sekret, możemy sobie popsuć ścianę, zdobyć ognistą skrzynkę.
Starting to wonder if I should have left those spirit portals open after all.
Tylko akurat nie chcę się tam wchodzić, bo tam z tego co pamiętam, to przeciwnicy wyskakują, a mi po prostu już nie zależy na tych skrzynkach. Mam ten swój główny zapis, <laughs> więc nie muszę tutaj zdobywać. To jest też ten moment w grze, kiedy przeciwnicy zaczynają mieć takie mniejsze urozmaicenie. W kolejnym poziomie jeszcze jest lepiej, ale tutaj ten kolejny mech to tak troszkę przesada. No niby jest tutaj troszkę więcej urozmaicenia, dlatego że nawalili przy okazji zwykłych, normalnych przeciwników, na których <laughs> właściwie nie zwracam uwagi. Jako że to jest taki dosyć podstawowy mech, to jeśli przy nim stoimy, to niestety nie możemy robić kontry, jeśli strzela łańcuchami. Nie trafia nas po prostu.
A jak nie trafia, to nie możemy zrobić kontry, więc nie możemy go szybciej zaatakować. Dlatego czasem warto jest się trzymać na dystans. Natomiast trzymać się go blisko wtedy, jeśli zajmujemy się zwykłymi przeciwnikami. Wtedy mech nam za bardzo nie grozi, więc skupiamy się na przeciwnikach. Przy okazji troszkę atakujemy mecha, dlatego że mamy go zaraz obok. W takich momentach jak ten wypada użyć apteczki. Ale zamiast tego, jako że jestem sknerą straszliwą, to wolę sobie zniszczyć kamienia. Z kamienia wypada chmurka, a z chmurki dostałem dodatkowe zdrowie, co pozwoli mi dalej nie zginąć. Walczyć dalej przeciwko tym zwykłym przeciwnikom oraz zwykłemu mechowi. Nie jest to tak straszny mech jak ten na koniec poprzedniego poziomu. Bliżej mu do tego z wcześniejszego, tylko jako że mamy żywioł ziemi, to też szybko idzie. Tutaj przeciwnicy właśnie jak stoją na takich słupach, to niestety możemy albo zniszczyć słup, albo użyć magii wody. Bo tak się do nich dostać to dosyć ciężko. Chyba się da, ale po co nawet próbować? Zresztą, jeśli byśmy użyli jakichś żywiołów do tego, żeby się odpowiednio przemieszczać, to wtedy możemy przypadkowo zniszczyć ten słup, więc cały wysiłek nadaremno.
It's getting worse. I better get moving.
Bo na przykład, jeśli atakujemy wodą w powietrzu, to wtedy pod nami pojawia się taki słup wody, na którym możemy sobie stać.
What is it about the South Pole that brings all the crazy people out?
Nie jest to zbyt przydatne do platformowania. Nie przenosimy się za bardzo na wielki dystans, tylko widzimy taki mały odstęp, który pozwoli nam się przedostać dalej. I jeszcze więcej zwykłych przeciwników piszczących prądem i mech w tle.
Think you can stop me?
Jeśli nie podejdziemy zbyt blisko, to ten mech się nie aktywuje, więc polecam skupić się na tych zwykłych przeciwnikach, tu gdzie stoimy, natomiast mecha sobie zostawić na później, żeby ci zwykli szeregowcy tam nam w ogóle nie przeszkadzali. Teraz będę trochę sporo używał ognia, dlatego że po prostu dobrze się sprawdza. No i teraz 40 kombosów bardzo szybko i łatwo poszło, natomiast na samym początku z wodą ciężko szło. Kombosy przydają się do dwóch rzeczy. Pierwsza to jest waluta. Po prostu zdobywamy sobie więcej duszków z przeciwników, jeśli mamy większe kombo. Drugie to są oceny rankingowe. Ja się nimi zupełnie nie przejmuję, chociaż może powinienem. Ale generalnie jest taki problem jak we wszystkich grach Platinum Games, czyli jeśli opuszczamy jakąś walkę, to się liczy jako najgorsza ranga, a widzieliście na przykład w tamtym sekrecie, co zniszczyłem ścianę i tam była ognista skrzynka i nie chciałem tam wejść, to tam musiałbym przejść tą walkę, dostałbym za to medal, a po prostu nie chcę tego przeciągać. Po prostu wolę, żebyście mieli bardziej intensywną akcję, bardziej skondensowaną grę, żeby łatwiej było przyswajać.
Stąd też często ten mój dobór gier wynika. Po prostu gry jakieś retro czy platformówki są znacznie krótsze, znacznie więcej się dzieje w przeciągu tego czasu, a nie tak jak w jakichś RPG-ach, że jakieś questy poboczne zajmują długo. Ja zupełnie nie byłbym w stanie nagrywać RPG-ów. Nawet tak jak rozważałem serię i nagrywać, to chyba tylko te pierwsze części, tak od siódemki wzwyż, to już nie. Z tego też na przykład powodu tej gry nie przechodziłem na trudnym poziomie trudności, chociaż kusiło. Naprawdę kusiło właśnie tak, żeby się popisywać. O, że taka trudna gra, że nawet na normalnym ginie raz za razem, ale w końcu się nie poddał i przeszedł. Ale to by po prostu było dosyć nudne. Jako że akurat nie frustruję się za bardzo, nie robię jakichś krzyków, wrzasków czy czegoś w tym rodzaju, no to wtedy myślę, że lepiej jest, kiedy właśnie będzie sprawnie szło. Natomiast na łatwym poziomie trudności to troszkę za mało bym się ruszał. Gra się wtedy robi dla mnie troszkę za łatwa, a tak na normalnym poziomie trudności jest dla mnie w sam raz. Więc tutaj raczej chodzi o to, żeby więcej było ruchu z mojej strony, z przeciwników też dosyć sporo ruchu i żeby można było nawet patrzeć na niezłą akcję. Ten mech wygląda dosyć efektownie, że jakiś większy, czerwony, czerwony to oczywiście silniejszy, ale ten końcowy w poprzednim poziomie był znacznie trudniejszy. Ten może i ma troszkę więcej zdrowia, ale my też zadajemy więcej obrażeń. Znacznie łatwiej się robi kontry od tamtego. Powiedziałbym, że to jest taki średni typ mecha. Strategia. Klasyka, kontry, unikanie prądu. Nie ma tutaj żadnej filozofii. Nie rozumiem, po co właśnie specjalnie dla tego mecha robili jakiś inny model. I tak oszczędzali.
All right, girl. Let's get to the portal.
W sumie to już można się do tego przyzwyczaić.
Okay, let's get going, Naga.
Dostaliśmy nową moc, to oczywiście mamy kolejną sekcję z Nagą, której tej mocy możemy użyć. Póki co dostaliśmy moc ognia pozwalającą na strzelanie fireballami, ognistymi kulkami, które się zupełnie tutaj nie przydają.
Let's break through this, Naga.
No, może ewentualnie jakieś takie mniejsze kamienie, ale równie dobrze można zrobić unik. Ale tę moc, ten żywioł ognia, to nie jest na tą sekcję. To jest na kolejną. No dobra, może na kolejną to niekoniecznie dobre określenie, bo ta sekcja składa się z dwóch części. Teraz mamy część pierwszą, która jest klasyką. Po prostu biegniemy, unikamy żadnych komplikacji, żadnych przeciwników. Po prostu nie oberwać i tyle. Nie wpadać w dziury, nie walić się łbem w kamienie. O, właśnie tak. Bo niestety, żeby zniszczyć takie większe słupy, to musimy zaatakować kilka razy, więc nie wystarczy po prostu tak sobie pyknąć raz ogniem.
Thank you.
Ale prawdę mówiąc, zamiast się z tym użerać, to wolę po prostu iść inną ścieżką. <laughs> Naprawdę nie jestem za dobry w tych wszystkich Temple Runach. Nie mam pojęcia, jak mi się udało zdobyć osiągnięcie za przejście bez obrywania, ale nie zamierzam tego powtarzać. To znaczy, to nie jest tak, że specjalnie obrywam, ale specjalnie się starać, restartować, to mi się po prostu nie chce. Zwłaszcza, że po prostu nie jestem fanem gatunku. Jak sobie gram coś na telefonie, to wolę jakieś platformówki, ale takie uczciwe platformówki, a nie endless runnery, gdzie po prostu wciskamy skok i tyle, albo robimy uniki i skaczemy. Normalne, uczciwe platformówki, na przykład na emulatorach. Uwielbiam emulować na telefonie. Zwłaszcza, że mam takiego bezprzewodowego joypada, to sobie po prostu podłączę i mam taką jakby konsolkę zrobioną sobie z telefonu i joypada z AliExpress za 40 zł. A nawet jeśli akurat się zdarzy, że tego joypada nie mam ze sobą, no to jest wiele gier, które właśnie dobrze się sprawdzają z takim dotykowym sterowaniem. Na przykład Soniki. Jeden przycisk do skakania, jeden palec do sterowania i to w sumie tyle. Doskonale się sprawdza. Albo niektóre platformówki, na przykład Felix the Cat, który nagrałem na tym kanale. Całkiem fajnie się gra na przyciskach dotykowych. Powiedziałbym, że grunt to znaleźć taką grę, w której nie trzeba naciskać dwóch przycisków na raz. Nie licząc kierunkowych. Czyli na przykład tak jak mamy Mario, to wtedy mamy przycisk odpowiedzialny za bieg i jednocześnie musimy skakać, więc no, moim zdaniem Mario się zupełnie nie nadaje na telefony, na ekranie dotykowym. Do zobaczenia w kolejnej części. Zagrajmy w The Legend of Korra.